Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt tarota Akaszy dla wagi na miesiąc wrzesień roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pierwsza karta to Boski Uzdrowiciel. Wagi wymagające uzdrowienia odnajdą swoich uzdrowicieli. Mało tego, te, które mają predyspozycje, zostaną obudzone do tego, by uzdrawiać innych, a jeżeli tego potrzebują, znajdą nauczycieli lub nauczyciele ich odnajdą, którzy nauczą ich tej sztuki. Jest to bardzo dobra karta dla wagi na przyszły miesiąc, a druga to Archanioł Michał. Znów boska istota, potężna moc, odwaga, siła, która przechodzi właśnie na wagę w tym miesiącu. Popatrzcie na tego małego chłopca, on zaraz znajdzie się w ramionach Archanioła, stanie się nim, będzie opiekować się tą dziewczynką, więc jest to także opieka dla innych, nie tylko realizacja własnych celów z pozycji mocy, ale właśnie posiadanie tych mocy, by służyć innym, tak samo jak ta pierwsza karta uzdrowiciela, też chodzi tutaj o służenie innym, tylko tutaj z pozycji siły, a tutaj wiedzy dotyczącej posługiwania się energią. Ale trzecia karta to jest taka wielka przestroga dla wag, które wejdą na tą ścieżkę, która się objawiła, ponieważ jest to karta ego, egoisty, czyli kogoś, kto tak bardzo zadowolił się tymi możliwościami, które na niego spłynęły, że zaczął patrzeć tylko na swoje własne korzyści. Zaczął zamiast z pozycji serca działać z pozycji umysłu, czyli wykorzystuje te moce dla siebie, dla własnych korzyści, dla pieniędzy, ale nie w służbie innym. Jest to takie zagrożenie. Kolejna karta to brak obfitości, więc to jest tak jakby źródło zrobiło na złość temu egoiście, który zboczył z tej pięknej duchowej ścieżki i te dobra materialne, które być może gdzieś tam zaczął zbierać ze względu na siebie, zniknęły, nie przyszły do niego. Więc to jest takie uderzenie w tego egoistę, żeby rozbić to ego, że to nie tędy droga.
Dalej pojawia się karta podróży. To też jest ciekawe, że zniknęła pewna obfitość, pewne możliwości działania w jakimś miejscu i, i ta osoba pakuje się, zamyka wszystko, co stare, stare znajomości, stare układy, zobowiązania, wszystko zostaje zamknięte i rozpoczyna podróż do nowego świata, do nowego życia, do nowego miejsca, które będzie bardziej korzystne. Jest to karta bardzo pozytywna. Ona mówi tutaj o tym, wagi, we wrześniu, że jeżeli jakieś miejsce wam nie służy, uważacie, że moglibyście więcej, lepiej, to miesiąc wrzesień jest świetnym okresem, by po prostu spakować się, zamknąć swoje stare sprawy i wyjechać. Być może w tym nowym miejscu te przepiękne moce, siły, które się wam objawiły, spowodują, że ten brak obfitości zamieni się właśnie w obfitość. Serce piramidy. Najważniejsze przesłanie, kluczowa karta, Królowa Zwojów, Królowa Akaszy. Więc po tej podróży za szczęściem spotykacie najpiękniejsze szczęście w całym rozdaniu Tarota Akaszy, tytułową królową. To jest kobieta, która być może zostanie waszą partnerką, być może przyjaciółką, która pomoże. Ona ma zdolności, jeśli chodzi o przekaz informacji, komunikację, ma potężną wiedzę, ponieważ czerpie ją bezpośrednio z Akaszy. Więc jest to ktoś, kto w tym nowym miejscu, do którego dotrzecie, jeżeli się na to zdecydujecie, tak was poprowadzi, że będziecie mogli wykorzystać te umiejętności. Ona ma tą zdolność poprowadzenia was w takie miejsce, w takie środowisko, które pozwoli wam wykorzystać to swoje bogactwo, duchowe bogactwo.
I dalej mówiłem o tym, że królowa Akaszy także symbolizuje partnerkę, żonę. Dalej mamy gniazdo, przepiękną, szczęśliwą rodzinę, światło. Więc nie jest to tylko pomocnik, który pozwoli wam rozwinąć talenty. Także jest to bardzo bliska relacja. Ale w tej relacji to jest karta róż. Tutaj pojawiają się jakieś problemy z dziećmi. Uważajcie na swoje dzieci. Może to być jakaś choroba, coś, coś niedobrego. Karta stoi zaraz za tym gniazdkiem szczęśliwym. Po prostu zwróćcie uwagę na swoje dzieci. Może trzeba wykorzystać te zdolności uzdrowiciela, by uzdrowić własne dziecko. To jest taki przekaz dla Was, wagi, na miesiąc wrzesień, ale ogólnie rozkład jest przepiękny. Cudowne moce, niesamowita pomoc, niesamowite możliwości. Uważajcie tylko na swoje ego, by nie zejść na stronę umysłu egoisty, który robi wszystko tylko dla siebie i dla własnych korzyści, bo to się nie uda. Zbyt potężne moce pilnują tych duchowych waszych celów. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.